Polska pomoc dla Ukraińców walczących z prorosyjskimi separatystami.
Bo im bardzo tam ciężko e, wojować na tej wschodniej Ukrainie.
Cała akcja powstała z inicjatywy Fundacji Otwarty Dialog, która systematycznie od wielu miesięcy wspiera Ukrainę.
A każdy może pomóc. Potrzebne jest niemal wszystko.
Teraz muszą zmierzyć się z nadchodzącą zimą.
Wsparcie materialne jest bardzo potrzebne.
Tam pod skrzydła polskiego zakonnika i polskiej fundacji trafiło kilkudziesięciu uchodźców z Krymu.
To, że to dzieje się nie na naszym podwórku, tylko na czyimś, to tylko powinno nas jeszcze bardziej zmobilizować do tego, żebyśmy też wzięli aktywnie w tym, tym udział.